Mimo tego, że przekraczając próg Młodzieżowego Domu Kultury numer dwa obecne są jeszcze akcenty świąteczne, to nikt z pracowników placówki o świętach nie myśli. Trwają przygotowania do tego, aby w nowy rok M D K wszedł energicznym krokiem. Jak dowiedzieliśmy się od Małgorzaty Głazowskiej, wicedyrektor placówki, M D K z tygodnia na tydzień będzie się rozkręcał.
Wróciliśmy pełni energii do pracy. Pierwszym poważnym wyzwaniem w nowym roku jest akcja Zima. Coroczne półkolonie organizujemy tym razem pod hasłem Zima w Poznaniu. No, dlatego, że tę zimę w Poznaniu nasi uczestnicy spędzą, ale na pewno nie będą się nudzić. Oprócz warsztatów artystycznych i integracyjnych tutaj na miejscu zaprosimy ich na wiele wycieczek. Odwiedzimy aż trzy poznańskie muzea. Odwiedzimy Centrum Rekreacji i Sportu Climbing Spot. Będziemy także gościć tutaj najprawdziwszych autorów książek dla dzieci. I zaplanowaliśmy ulubione przez naszych uczestników już od lat u nas odbywające się warsztaty kulinarne Pociąg do zdrowia.
Na M D K-owym korytarzu pojawiła się także nowa wystawa. Można oglądać pracę uczestników zajęć takich jak Z P T i sztuczki, które lada dzień zyskają wymyślne oprawy.
Właśnie wieszam wystawę uczestników zajęć Z P T oraz sztuczki. Wystawa jest zatytułowana Kadry kolorów. No i jak widać, mamy tutaj obrazy. Wystawa będzie trochę interaktywna, ponieważ w trakcie gdy jej ekspozycji w naszym korytarzu tutaj M D K-owym razem z dziećmi będziemy zdejmować obrazy i je oprawiać. Czyli pod koniec już za miesiąc będą wszystkie dokładnie oprawione. Dzieci będą same oprawiać te płótna, które wcześniej namalowały.
Młodzieżowy Dom Kultury numer dwa na początku roku kalendarzowego konkursami stoi. Znajdzie coś dla siebie recytator, literat, plastyk oraz piosenkarz.
Bardzo ważnym również elementem przygotowań do nowego roku kalendarzowego jest finał przygotowań do wszystkich konkursów. Nasze konkursy odbywają się w drugim semestrze. Pierwszy półfinał trzydziestego piątego konkursu recytatorskiego już osiemnastego stycznia. Kolejne konkursy to szósty konkurs literacki, również wojewódzki, nazywa się Manufaktura Słowa. Czekamy już na zgłoszenia online i oczywiście na ciekawe prace prozatorskie i poetyckie. Comiesięczny konkurs Wiersz Miesiąca już się toczy. Tutaj przypominam tylko, że do dwudziestego dnia każdego miesiąca można wysyłać swoje teksty i walczyć o nagrody. Niezwykle interesującym już też szóstym w tym roku konkursem jest konkurs plastyczny Powidoki. To on konkurs ogólnopolski, w tym roku pod hasłem Wszystko tańczy.
I nasze najmłodsze konkursowe dziecko to przegląd piosenki autorskiej. Druga edycja w tym roku, pierwsza się wspaniale udała. Jest to niezwykle trudny konkurs, dlatego że uczestnik musi być utalentowany bardzo wszechstronnie, musi skomponować tekst do swojego utworu, napisać słowa, no i oczywiście go wykonać.
Więcej na temat tego, co dzieje się w Młodzieżowym Domu Kultury numer dwa, znajdą Państwo na stronie internetowej w w w kropka m d k dwa kropka p l. Serdecznie zapraszamy.